Okej, i na samą górę. Jak widać, lodóweczka pusta. Nie podoba mi się to. O, w sumie pomidorka sobie zjem. Nom, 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 nom. Nie ma za bardzo nic do oglądania, no to lecimy do góry, na górę, na pięterko. A tutaj ciemno, jak wiadomo gdzie. Tutaj jest włącznik? Tak. Ach, przyjemniej, jakieś jasno. Okej. Czyżby tutaj sypialni nie było? Chyba, że tutaj będzie. Nie, łazienka. Dokładnie. Czyli to nie ten domek. Lecimy dalej. Myk, myk, myk. Przez płot. I co tam w środku widzimy? Chyba pustko. Pustkę. Czyli nie fajnie. To lecimy dalej. Tu, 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 tu. Myk. O, otwarte. Jak dobrze. Ale już tutaj nie jest. Ja chciałbym pojedyncze łóżko, a nie podwójne. Poczekaj. Podnieś. Zobaczymy, czy się uda. Udało się? Chyba nie. Niestety. Tutaj pusto. To lecimy dalej. Czyli 16:30 kończymy. Okej. Myk. Lodóweczka. Bananek. Banana. I kotlecik. Z wieprzowinką. Lecimy.
I odgrzewamy. No, dawaj. Włącz. A my się rozejrzymy za łóżkiem. Podwójne. Piętrowe. Kurde. Ja chciałbym takie pojedyncze. No, kotlety. Nom, nom, nom. Ale jak on długo się piecze, to jeszcze na piętro schodzę. Zobaczyć, czy może coś tam będzie. Może coś być. Podwójne łóżko. <gasps> Takie łóżko nam o, tak. Ale szansa zepsucia jest bardzo wielka. No to ja bym bardziej byłbym... <laughs> Ech, jeszcze taki bogaty tutaj nie jestem, żeby kotlety z surówką zjadać. Cyk. Wyłącz. I pora tutaj rozmontować wszystko. Żeby sobie stolarstwo podbić. Do kolejnego chociaż poziomu. Okej. Zaczynajmy od tego. Od lampiory. Lampuni. Raz. Okej, nic nie wyszło. To jeszcze ta lampa. Nic nie wyszło. Aha, teraz stało się ciemniej. Kto by pomyślał? Jak ja zepsuję lampy, to nagle będzie ciemniej. Kto by mógł to przewidzieć? Okej, myk dwójeczka. Teraz tu rozmontować. Okej. Więcej desek jest, więc jest fajnie. Okej, jeszcze to rozmontować. I myk. Jak tam nasz skill? No trochę podskoczył trochę. A tak troszeczkę. Śpij!
Rozmontuj. Raz. Dwa. Teraz tutaj. Rozmontuj. Lampę w paski. Okej. Myk. To na podłogę. I znowu rozmontuj. No i jak tam leci? Powoli. Ale mogło być gorzej. Myk, myk, myk. Kurde, nie to co trzeba rozmontowałem. Halo? Czemu nie mogę tego rozmontować? Nie wiem czemu. Okej, pora łóżko rozmontować. Udało się. Teraz to i to się rozmontuje. Myk, myk, myk. To raczej jest animacja, to że on to rozkłada. To powinno, to umownie uderza w to, co ja rozmontowuję. Czasami to wygląda jakby w powietrzu. Hop. I hop. Okej, mamy to, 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 to będziemy chcieli przenieść. I leci, o, hello there. Hop. Pieniądza. Na ziemię. Okej, pora to i to rozmontować. Myk. I myk. Ej, dla naszego Janusza broda urosła. Teraz dopiero zauważyłem. Okej, łóżko rozmontować. Raz. Spodnie, sio. Japonki, sio. Z powrotem do Japonii. No. Rozmontuj.
Szafa. Okej, mamy to za sobą. Teraz myk, myk, myk. Ciemne coś. Okej, okej. Jeszcze trochę potrzebujemy. <laughs> Okej, teraz to, długi, niski stół, fotel. Zaraz tutaj cały dom rozmontujemy. Jasne, białe. Okej. Jeszcze jeden tak dom zrobimy. I będzie fajnie. Teraz myk przez płot. Taki puk, puk. Nikt nie otwiera. To my sobie tak wejdziemy. Dobra, zburzymy ci tutaj tą ścianę, żeby wpuścić więcej przestrzeni do salonu i kuchni. I tak wszystko wyglądało, każdy odcinek. Wyburzymy tą ścianę, żeby więcej przestrzeni wpuścić. Cyk. Cyk. I rozmontuj. Raz. Dwa. I otwieramy drzwi. I zamykamy drzwi. Żeby nikt nam tutaj nie wlazł. Nieproszony. Okej, jakaś burza. Myk. To nie burza. To helikopter. Ajajaj. Nieprzyjemnie. I teraz ten helikopter będzie nad nami latał i sprowadzał do nas zombiaków. Pora uciekać. O błyskawicy! Odpalaj. I uciekamy. Halo? Błyskawico? Okej, mamy to. Nie złapiesz nasz helikopterze. Nieźle wjechałem. Okej. Sio. I cyk dwójeczka.
No dobra, chociaż wiemy, gdzie będę miał wracać. Myk, myk, myk. Chyba po prostu sobie kółeczko zrobimy. Chyba się uspokoił się helikopter. Chyba tak. Myk. Okej. I teraz robimy sobie kółeczko. Dobrze, że nie słoneczko. Myk. Okej, tutaj będzie na stację. To przy kolejnym mamy kręcić. No, za mocno zajechałem. I myk. Jedziemy z powrotem do miasta. Cyk, cyk, cyk. Tak, aby jakoś tu jechać na parach. Okej. I tutaj możemy samochód zostawić i pójść spać. Gdziekolwiek. Ale wolałbym tutaj pójść spać. To jest sukin kocie. Helikopter to jest sukin kocie. Okej. Jedziemy stąd. Okej. A pod jakim względem... Zium, zium, zium. To akurat nie było fajne. No, nie mogę patrzeć za bardzo na czat, kiedy prowadzę. Wtedy jest nieprzyjemnie. Okej. Cyk i rura. Okej. Delikatnie. Wyciskać. Aż mi chce się pić. O. No okej, teraz w prawo.
A to tutaj to jest. O, nie wiedziałem. Bo to jest ta miejscowość, gdzie ja nawet raz zginąłem na ostatnich streamach. To jest ciekawe. Ale jak mi oko mi swędzi. Kurde. A. A. Okej, jedziemy dalej. Chyba właśnie poleciał helikopterek. Aj, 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 aj. Mnie to dziwi, że te auto jeszcze działa. Okej, to w tamtą stronę powinno być. Myk. Myk, myk, myk. Serio? A, opto. Ale tak widzę. Nie ma zombiaków w okolicy, no to może... Co za sukinkot. Znowu przyleciał. Ten helikopter chyba spokoju nam nie da. Kurde. Nienawidzę tych drzew. Wytnę je wszystkie. Okej, jedziemy. Ale to nie to, że... A, helikopter. Ja już myślałem, że już o drzewa chodzi. To drzewa mnie też nie lubią. Okej. A jak ten panda szybko mi krwawi się.
Chyba wreszcie poleciał, raz, a dobrze. Chyba. Ale ile tutaj zombiaków? Chyba, że odciągniemy je stąd. Gdzieś, gdzie będzie fajnie. Dla nas. Cyk. No, chodźcie. To tak blisko budynki stawia. Okej, muszę zabandażować sobie nowy bandażem. Cyk. Kawałek materiału. Ja bym teraz jakoś stąd uciekł. Do jakiegokolwiek domku. Okej, tutaj może być fajnie. Aby to wyczyścić wszystko i mieć to z głowy. To się nazywa się pech. Okej, odpalił się. Okej, jedziemy dalej. Teraz tędy. Tędy. I rura! Okej. Myk, myk, myk. Okej. Powinno być w końcu spokojniej. Jeszcze zombiaki przychodzą. Ajajaj. To nie wygląda za dobrze. Oj, to bardzo nie wygląda za dobrze.
Siadaj. Jedź. Okej, udało się. I tutaj na szybko będzie można coś ograbić. Pomidorków. Zbierz. Okej, pomidorki są. Uciekaj. Po prostu uciekaj. Okej. Mamy to. O, coś Jerzyko. Właśnie tutaj próbuję nie umrzeć. Okej. Zjedz po całości. Okej, już mi praktycznie z bandaży nic nie zostało. Co tam u ciebie, Jerzyko? Zjedz. Okej, jeszcze jednego. Tutaj nic ciekawego nie ma. To sobie odjedziemy gdzieś tutaj w pole. Złączymy. I w kimę. Kimę. A, za duży ból czuję. A, to zmieniamy plan. Jedziemy po jakąś wodę. Ciekawe, czy na stacji paliw jakoś będzie inaczej ta sytuacja z zombiakami wyglądała. Okej. Jak na razie pusto tutaj. I fajnie.
Okej. To przyjemnie wygląda. W sumie zanim wybiję szybę, to mogę chyba spróbować wejść. Okej, wybijamy szybę. Usuń odłamki. Jak hardcore. Włazimy. Jak do siebie. Otwieramy te drzwi. Zamykamy drzwi. I patrzymy, co tutaj mamy. Książki. Ale nie. Ale chociaż mamy łazienkę. A w łazience mamy wodę. Wyczyść. Ajajaj. Ciekawe jest. Myk, myk, myk. Napełni. Napełni. Pij. I pora zmienić sobie bandaże. A czemu ciebie nie lubi internet? Głęboka rana mi się nie podoba. Na harność. Zrób coś. Poddziałaj cuda. Okej. Zadrapanie teraz tylko. I przeszukamy sobie co nieco. Co nieco. Okej. Nic ciekawego. Póki co. O, sałaty to możemy sobie zjeść. Łosoś, ser, gazeta, szynka, napój w puszce, rzodkiewka, ty. O, lodóweczki. I nic ciekawego poza tym wszystkim. Okej, wychodzimy. Okej, będziemy mogli sobie trochę pospać. No, czasami też u mnie tak jest.